Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, co można zrobić innego z łopatki. Ja chcę zrobić Wam dzisiaj tą łopatkę w kawałkach. Robimy takie kawałki większe. Wtedy ona nie będzie taka sucha, powinna być w środku soczysta, ponieważ dla mnie łopatka jest troszeczkę suchym mięsem, dlatego trzeba też ostrożnie. I ona będzie duszona w piekarniku razem z ziemniakami młodymi. I przyprawiamy pieprz czarny. Na 1,5 kg trzeba dać łyżeczkę pieprzu czarnego. Papryka słodka również możemy dać z małą łyżeczkę. Może będę sypała z tego, ale mniej więcej wiem, ile sypię. Ostrej też troszeczkę z pół łyżeczki, bo to zależy, czy ktoś może tyle, czy nie. Zależy, kto co lubi, co kto może. Pieprzu ziołowego. Również łyżeczkę pieprzu ziołowego. I można powiedzieć z pół łyżki soli. I zanim włożymy jeszcze na blaszkę, musimy to jeszcze spróbować, czy jest wystarczająco przyprawione. Tutaj mam tymianek, damy z pół tymianek. Dajemy gdzieś też z płaska łyżeczka mała tymianku. W tych warzywach naprawdę to mięso jak postoi jest dużo, dużo smaczniejsze. I tego się później nie czuje, że to był tymianek, czy tam coś innego było, ale ma za to fajny smak. To co dajemy, ze 3-4 ząbki czosnku. To musi sobie tak postać w tym. I możemy dać jeszcze cebulkę. Również możemy, chociaż z pół, później do duszenia możemy dać jeszcze z jedną. Mieszamy to mięso troszeczkę tak z 2-3 minutki, żeby ono nam się dobrze wymasowało, żeby te przyprawy ładnie z wszystkich stron dotarły. Ja będę później to obsmażała króciutko na patelni, na blaszkę dam ziemniaki, jeszcze cukinii, oberżynę, bakłażana, paprykę, żeby to fajnie jeszcze smakowało. A więc dajemy łyżkę oliwy Albo oleju. Mieszamy. I tak proszę zostawić przynajmniej na noc. Jak widzicie, ja robię wszystkie prawie mięsa dzień wcześniej sobie nastawiam, przygotuję i one są naprawdę dużo, dużo lepsze, smaczniejsze, bardziej kruche mięso. Teraz przechodzimy oczywiście do obsmażania tego mięsa w kawałkach i będziemy kłaść na blaszkę. Jest troszeczkę za mało soli, a więc muszę jeszcze go posolić. Z łyżeczkę soli na 1,5 kg, ponieważ wczoraj już przyprawiałam. Do tego z łyżeczkę pieprzu czarnego i troszkę kolorowego. Jak to się ładnie obsmaży, możemy na koniec posypać troszeczkę tej mojej czubrycy dodać. Będzie wszystko dobrze. Pięknie już pachnie czosnkiem, cebulą. Możemy już nakładać. Patelnia się ładnie już nagrzała tą stroną tłustą do spodu, najpierw bez oleju, bez oliwy. Niech to się nam ładnie wytopi. I teraz szybciutko przewracamy na drugą stronę. To musi być tak ładnie rumiano opieczone. Łopatka jest dosyć tłusta. Te kawałki niektóre mają trochę tłuszczu, więc nie potrzeba dawać żadnej oliwy ani oleju. Także z 2 godziny musimy na taki obiad sobie liczyć. Proszę sobie zostawić na to czas. A więc jeżeli obiad ma być na pierwszą, to proszę o 11 już się tym zająć. Już raz obróciłam. Dajemy łyżkę tej czubrycy. Możemy jeszcze raz obrócić, sprawdzić, czy ładnie się opiekło. To jest bardzo ważne, ponieważ te pory w mięsie oczywiście się zamkną. To się ładnie podsmażyło. Dajemy ten czosnek, który mieliśmy tutaj i cebulę. Proszę zobaczyć, pięknie się podrumieniło. Daję teraz na blaszkę. 180 stopni, cała godzina. Obieram zaraz ziemniaki, warzywa i daję później po godzinie na blaszkę do tego mięsa. Pokażę jeszcze szybciutko. Wyłożyłam na blaszkę. Tak to już wygląda. I teraz wkładam już do nagrzanego piekarnika. I teraz biorę się za krojenie tych bakłażanów i cukinii.
W takie małe kawałki. Czyli bierzemy na pół, później jeszcze raz na pół i tak z 2 cm kroimy. Ja wiem, że w Polsce my Polacy mało jemy tych właśnie cukinie, oberżyny z papryką, z cebulą, ale ci, co jedzą już, to wiedzą, jak to pyszne jest. Takie. I możemy wycisnąć czosnek, ale możemy również go pokroić, jak nie mamy na przykład tej wyciskarki do czosnku. I tak to już wygląda. Papryki możemy dać różnego koloru, jak nam się podoba. Do tego płaska łyżeczka soli. Tu proszę ostrożnie, to są warzywa, one aż tak bardzo dużo nie potrzebują może tej soli. Troszeczkę przypraw, tej mojej czubrycy, jak nie macie, to prowansalskie zioła, trochę tymianku, bazylii. Możecie dać troszeczkę oregano. Tu jest tymianek. Możemy dać estragonu troszkę, też nie przeszkadza. To wszystko summa summarum złoży Wam się na super wspaniały smak, zapach. Także zapraszam jeszcze raz. Do tego proszę dać z łyżkę oliwy. Więc pomału zaczynam tą oliwę wprowadzać, ponieważ wiem, że jest zdrowsza. Odstawiamy i teraz biorę się za skrobanie ziemniaków. Jak się młode ziemniaczki robi, przygotowuje, macie już na moim kanale. Czyli trzeba je dobrze umyć. Tam pokazuję ziemniaki, jak się skrobie i po prostu je skrobiemy. I już mamy te ziemniaki obrane. Nie wszystkie dało się tak ładnie zeskrobać, trzeba było obkroić, a więc żebyście tylko widzieli, jak tak jest, że nie schodzi już ta skóra, nie da się odskrobać, to nie ma problemu. Proszę wtedy sobie je obrać czy obkroić. Po prostu przy skrobanych jest najmniejszy ubytek, tak? To żeście widzieli. I teraz tak, tutaj mamy małe takie kawałki warzyw. Tutaj kroimy je na 4 wzdłuż i tak, żeby mieć takie ćwiarteczki. Jeżeli jest mały ziemniak, to możemy mieć tylko i wyłącznie połówki. Też ziemniaki się dłużej gotują niektóre, a więc na ziemniaki trzeba bardzo uważać, ponieważ one nieraz mogą być niedogotowane, zwłaszcza młodzi, którzy zaczynają eksperymenty w kuchni.
Co jest wskazane. Również ziemniaki przyprawiam. To znaczy troszeczkę pieprzu kolorowego, nie za dużo, ale troszkę słodkiej papryki, z pół łyżeczki małej, można powiedzieć z pół płaskiej łyżki na dobry kilogram z ziemniaków. Ale wy możecie sobie zredukować o połowę. Możecie jednego oberżyna, jedną cukinii, jednego bakłażana, pół papryki. Weszłam teraz po 45 minutach, żeby to mięso obrócić. Musicie to zrobić, żeby wam nie wyschło po jednej stronie. Jeżeli by się woda zebrała, to proszę zlać wodę. Ono nie może być wodniste. A resztę dam do formy. Niech to nam się pomalutku też dopiecze. Tak macie zrobić, jeżeli u Was będzie blaszka również za mała. Można sobie położyć z boku i tak dopiec. A więc wkładam znowu do piekarnika na 45 minut, 180 stopni. Piekarnik się wyłączył. Mamy półtorej godziny razem i te warzywa, można powiedzieć, jeszcze nie są całkiem tak upieczone. Prawie. Ziemniaki. Jeszcze z 10 minutek można zwiększyć na 200 stopni na przykład. I proszę zobaczyć, wyciągnęłam właśnie, para leci, jest bardzo gorące jeszcze. Tak wygląda to mięso, te kawałki mięsa wieprzowego, łopatkę, która normalnie jest bardzo sucha. Ta opcja jest smaczna, nie jest sucha. A więc myślę, że zrobicie podobnie, podobnie powinno smakować. Jest smaczne, pięknie pachnie i zaraz weźmiemy jakiś kawałek. I proszę nie zapomnieć zawsze z 2-3 razy to mięso obrócić, żeby ono w tym sosie się dusiło z ziemniaków, z warzyw. Dzisiaj mam taką dekorację, proszę zobaczyć. To co w domu. Moja koleżanka mówi zawsze, że ty się, Bożenka, zakręcisz i już masz fajne deko. A dzisiaj kręciłam się, kręciłam i nie wiedziałam, jak to deko <laughs> zrobić. Nieraz i tak bywa. Ciasno, ale mimo wszystko smacznie. Wierzcie mi. Bierzemy, proszę zobaczyć. Tak wygląda ta łopatka. Proszę zobaczyć, jaka różowa i soczysta. I zaraz ją próbujemy. Proszę zobaczyć, kroi się jak po maśle.
Po prostu pyszna. A więc przechodzimy do nakładania. Możemy tak zrobić, że najpierw ziemniaki, żeby każdy mógł sobie nałożyć, że nie było pomieszane. Tutaj obłożymy tymi kawałkami mięsa. To jest na pewno danie rodzinne. I bardzo proszę, najpierw temperatura 180 stopni, góra, może być nawet 170, 180. Możemy na koniec sobie troszeczkę zwiększyć, się idealnie udusi. I tutaj są te warzywa, oberżyny, cukinia, papryka, wszystko pięknie uduszone. Nie nakładam wszystkiego, bo będzie znowu przesadnie. Tak wygląda to danie. Naprawdę smaczne. Dzisiaj, rok temu założyłam kanał. Bardzo się cieszę, że mnie oglądacie, że macie coraz więcej zaufania do moich dań. Bardzo się z tego cieszę. Dziękuję za wszystkie suby, za wszystkie oglądania wasze, za łapki w górę. Polecam się. Zapraszam. Mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego ugotuję. A więc możliwe, że dam na poniedziałek, bo dokładnie w poniedziałek jest rok, jak wyszło moje pierwsze danie na YouTubie. Dziękuję i do widzenia.